Wybór nazwy dla fundacji to ważny krok w budowaniu jej tożsamości. To pierwsza rzecz, jaką zobaczy jej otoczenie, w tym także potencjalni darczyńcy, beneficjenci czy klienci. W tym nagraniu podpowiem Ci, jak podejść do wyboru nazwy fundacji i na co warto zwrócić uwagę. Nazywam się Waldemar Żbik i pomagam w zakładaniu fundacji w zespole zakładanie fundacji.pl. Jeśli chcesz, by Twoja fundacja zwiększyła szanse na sukces, zacznij od nazwy. Dlaczego nazwa fundacji ma znaczenie? Nazwa to coś więcej niż tylko forma identyfikacji. To pierwsza komunikacja z otoczeniem. Dobra nazwa buduje zaufanie, wyróżnia fundację i komunikuje jej wartości. Może być przy tym inspirująca i przyciągać uwagę. Odpowiednia nazwa to pierwszy krok w budowaniu pozytywnego wrażenia. Przykład? Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę. To jest nazwa emocjonalna, konkretna, pełna mocy. Tego typu nazwa od razu przyciąga uwagę i oddaje misję organizacji. A jakie są wymogi formalne przy wyborze nazwy? Przede wszystkim, zgodnie z przepisami, nazwa musi być unikalna. Nie może być identyczna z nazwą innej fundacji. Nazwa nie może też wprowadzać w błąd co do zakresu działalności. Poza tym fundacja nie musi mieć w nazwie słowa fundacja, chyba że prowadzi działalność gospodarczą. Ponadto warto unikać nazw, które sugerują powiązania z administracją publiczną, jeśli takich powiązań nie ma. Pamiętaj także, by sprawdzić dostępność nazwy w różnych miejscach, np. w Krajowym Rejestrze Sądowym, w domenach internetowych czy mediach społecznościowych. Sprawdź też, czy nazwa nie jest zastrzeżona jako znak towarowy. Jak wybrać nazwę fundacji? Jest tutaj 5 kluczowych kroków. Krok pierwszy. Zacznij od misji. Określ, co chcesz zmienić, jaki problem rozwiązać i do kogo kierujesz swoją działalność. To podstawa przy tworzeniu słów kluczy do nazwy. Krok drugi. Wybierz styl. Zdecyduj, czy chcesz, aby nazwa była emocjonalna, opisowa, kreatywna czy symboliczna. Możesz także połączyć różne style. Przykład? Fundacja Leżę i Pracuję. Kreatywna nazwa, która intryguje i budzi emocje. Krok 3. Generuj pomysły. Zrób burzę mózgów. Wypisz jak najwięcej nazw, nie oceniając ich na początku. Zastanów się, jak dana nazwa będzie pasować do misji fundacji w długim okresie. Krok czwarty. Przetestuj nazwę. Zapytaj potencjalnych beneficjentów, darczyńców lub wolontariuszy, co myślą o wybranej nazwie. Ich opinie mogą pomóc uniknąć błędów. Krok 5. Sprawdź dostępność. Upewnij się, że nazwa jest dostępna w Krajowym Rejestrze Sądowym, w domenach internetowych czy w mediach społecznościowych.
A teraz kilka inspiracji i przykładów nazw fundacji. Fundacja Ocalenie. Silne, jednoznaczne słowo. Fundacja Habitat for Humanity. Uniwersalna i zrozumiała na całym świecie. Fundacja Happy Kids. Cechuje się prostotą i pogodą ducha. Fundacja Dr. Clown. Śmiała, zapamiętywalna, nietypowa. Fundacja Serce Dziecka. Emocjonalna i budująca zaufanie. Każda z tych nazw ma swój charakter i pasuje do misji fundacji. Podsumowując, wybór nazwy to pierwszy krok w budowaniu marki fundacji. Dobrze dobrana nazwa pomoże wyróżnić Twoją organizację, przyciągnąć darczyńców i stworzyć silną tożsamość. Pamiętaj o sprawdzaniu dostępności, uwzględnieniu wymogów formalnych i wyborze odpowiedniego stylu. A jeśli masz pytania lub potrzebujesz pomocy przy wyborze nazwy dla swojej fundacji, zapraszam do skorzystania z bezpłatnej konsultacji. Jesteśmy tu, aby Ci pomóc. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o wyborze nazwy, to link do odpowiedniego artykułu znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia.